Witam Państwa. Wyszliśmy się przejść na giełdę do Sandomierza. Może coś ciekawego się upatrzy, coś się znajdzie. Nie wiadomo, zobaczymy.
Kondzio, jako, oj, przepraszam, jako człowiek, który zna się na towarach i usługach.
To nie ma tu nic ciekawego.
Nie no, pewnie jest, tylko gdzieś...
<laughs> Nie, coś tam się znajdzie. O, a ja sobie kaszkiety popatrzę.
O! Kurczę, Kondziu, to jest raj dla ciebie.
No.
Kaszkiety.
A jak?
Dla przyszłego burmistrza Sandomierza. To może taką skórzaną sobie kup czapkę.
Nie, nie.
<laughs> Ale za małe chyba.
Ale za mała.
Ty masz duży głowek.
O ta będzie dobra.
O. Kondziu, wyglądasz tak samo jak wcześniej.
Na razie same ciuchy praktycznie. I trochę złomu.
Tak. No narty też są.
No.
A ja nie byłem tutaj chyba z 10 lat.
A ja ze dwa.
Masz te płyny po 10 zł.
A tu takie współczesne rzeczy są, nie? Gdzie są starocie? Mnie tu starocie tylko obchodzą.
Leci dżem w radyjku.
O, tutaj są jakieś... Tak, dżem w radyjku. Jest klimacik.
Na szyciu bluesa, tak mijał mi dzień.
O, zaczynają się już artefakty tutaj.
No.
O, trzeba tu iść w lewo, Kondziu, w lewo. Tutaj, o, wazoniki. Patrz, jaki ładny.
O kur. A ja sobie
O, centryfuga, ale piękna.
pięknie.
No, ładnie. Puść, Kondziu. No, co to jest, Bambino?
Jest igła?
Nie, nie Bambino.
Nie ma igły.
Kondziu, nie śpiewaj dżemu, bo
Jam session do rana, tam królował blues.
za prawa autorskie zaraz nas skasują.
Minę tequila temu.
Rowery, te kosiarki. O, i mam identyczną figurkę. Zamrożone te kosiarki, pilarki i taki ciągnik do koszenia kur po wiosce. Kłady, coś dla zwyczajnego 50.
Kupiłem sobie żyletki do maszynki.
A, czy to jest źle dla prawdziwego mężczyzny?
Nie, to jest Big.
Wik, dla dużych chłopców.
Dla cioty.
Big. O, patrz jakie głośniki tu są, kurczę.
Ale patrz jakie wazoniki.
Żuler. O, coś dla mnie, tak. Klimat dla mnie, czyli rzeczy starsze. Piękne. Zaraz tutaj będziemy pytać o ceny. Proszę Państwa, tutaj jest świecznik z Łodzi, którym taki kinkiet można powiedzieć też.
No, powiedzmy.
Można powiedzieć, że kinkiet świecznikowy. O, proszę bardzo. Nie ma prawa ta świeczka się wylać gdzieś, jak będzie sztorm. Super sprawa. 1000 złotych, może ktoś kupi. Na Sandomierzu.
Jest dwa. Komplet.
Zapraszam. No, to nie są jakieś badziewia, tylko piękne rzeczy.
Niemiecka ta.
Ło, popielniczka nie...
Niemiecka z wroną.
Łe.
1000 zł.
1000 złotych. Magnecik taki.
Ale tu jaka maszyna piękna do szycia.
Maszyna do szycia.
A, jest, tak, jest. Wkładam tu. Ten świecznik mi się podoba. Będę się zastanawiał.
To jest jeden komplet, proszę panią.
Będę się zastanawiał. O, maszyna Jones. To nie znam takiej Jones. No. O, jaki kielich fajny. O, piękna rzecz. Kufel taki. Proszę bardzo, żelazko na węgiel z kominem.
To jest z kominem, bardzo, bardzo stary. To jest, nie będę mówił roku, ale to będzie, może nawet i 100 lat ma.
Grochóweczka piękna.
12.
12 zeta.
Bierzemy?
Ja bym kiełbasę chyba wolał. <laughs>
Kiełbasa.
No ja wezmę. O, proszę.
No.
A, zakupiliśmy sobie bigosik. Pachnie znakomicie. Nie będę ci przeszkadzał w jedzeniu.
Pyszny bigosik.
Ja se piętkę wziąłem i konsumpcja odchodzi.
Jeden mniejszy, drugi większy.
Zabaweczki dla dzieci małe.
Lornetka.
Wow, piękna.
O! Ślicznie.
Patrz, jaki kufer piękny.
O, kufer, kurczę.
Piękny.
Silniczek jest.
Jest. Węgierska zabawka.
Piękne.
Lokomotywa.
O!
O, nawet jest maszynista żywy jeszcze.
No to było do trąbienia chyba.
Tak, tak.
Agregaty.
Całe stado.
Ta lornetka ile?
Piękny.
Ale piękna szkatuła. Lite drewno tutaj. Patrz. Całe jest drewno lite.
Uuu.
Ciężkie.
Ale czad.
Dzisiaj nie kupię, ale...
Wow.
Taki. To jest chyba...
Tutaj już jest obuwie, ubranka. No przejdziemy tam, ale to takie współczesne rzeczy.
No.
Także dziękujemy bardzo.
Dziękuję za oglądanie.
Mam nadzieję, że się podobało, taki z innej perspektywy troszeczkę. Nie z handlarza, tylko właśnie bardziej z kupca. Choć nic nie kupiłem, oprócz bigosów.